TVG-9, sprawa w Sopocie przeciwko piratowi z Poznania Krzysztofowi Joachimiakowi. No ja tu jako świadek występuję wśród znakomitej obsady, czyli przewodniczący Rady Wieczysław Augustyniak tu jest, już zeznawał. Jacek Karnowski ma być, jeszcze nie ma. Ciekawe, czy przyjdzie. I mamy tutaj jednego z piratów. Akurat teraz sądzony nie będzie, ale jako świadek odpowiada. I jak się czujesz?
Zmęczony po podróży.
Zmęczony, tak?
No ale będzie dobrze, nie?
Ale będziesz obciążał piratów.
Będę obciążał siebie.
Siebie. Aha.
Siebie, biorę wszystko na klatę.
Na klatę bierzesz.
Tak.
No, poważna klata. I aha. No, to on klub Lech kumpluje z Arką, to może tak w Sopocie lepiej się nie pokazywać z tym. <laughs>
Poprosimy świadka.